O Jezu. pięćset osiemdziesiąt tysięcy. siedemdziesiąt pięć kosztuje tysięcy monet. O Jezu. To jest nie, po prostu niemożliwe. O, sora, że będzie zła jakość, ale to... Ale to jest łatwe do wykonania. Sora, że będzie na serio zła jakość, ale... To zobaczcie, bo ja już to robiłem. I, i idziecie tu. pięć ty, pięćset osiemdziesiąt tysięcy monet ogarniacie przez ten bug. pięćset osiemdziesiąt tysięcy monet. Jezu, ja nie mogę uwierzyć. To jest... Czekajcie, zobaczę komentarze, jestem ciekawy. Siema. I czekaj, kurde. Wo Wojtek! pięć tysięcy... pięćset osiemdziesiąt tysięcy monet, Wojtek. Ty to widzisz? Ty to widzisz? Zobacz, zobacz. To tu się tak robi. Tu tak. Patrzycie jakby na tą podłogę. Stawiacie te, tego ziomeczka. Idziecie super szybkość, jesteście tutaj. Easy peasy, tu, tu. Tu sobie stawiacie. Idziecie tak. Y, musicie biec, czyli iść. Dawać, sora, że to będzie tutaj chwilkę trwać. Czekajcie, zobaczę na te komentarze. Okej, dobra, nieważne. Um, nie zrozumiałem to, a ja, ale to jest nieważne, czekaj. E... Kurde, to jest najgorsze, co mogło być. Od razu wam mówię, to będzie na trudniejsze chyba. Ta rzecz, żeby wskoczyć, trzeba cały czas skakać i skakać. O, jest, udało się. Teraz sobie ten, po tej róże. I sobie idziecie, idziecie, easy peasy. Łatwo, łatwo. Um, nieważne. Tu sobie stawiacie, czekajcie, ja wam pokażę. I, i musicie mieć y, normalnego. Normalnego musicie mieć te. Ej, druga, druga osoba, zobaczcie na mój hajs. pięćset osiemdziesiąt tysięcy. Żeby nie było, to ja się tym nie chwalę, tylko chcę wam po prostu pokazać, że to działa. To po prostu, kurde, działa, ludziska. pięćset osiemdziesiąt tysięcy monet. Ju, już wam pokazuję, bo przenudzam. Tu, tu idziecie i stawiacie tego ziomeczka, idziecie na niego i skaczecie. Jak jesteście tu, to teraz sobie idziecie, idziecie, możecie skakać, żeby szybciej dość trochę było. Idziecie tu. Jak jesteście tu, tu, widzicie, tu, Tu jak jesteście, przy tej rurze, to tutaj skacie, skaczecie i tutaj jesteście, widzicie, tu jest ta rura i tutaj skaczecie. Idziecie tu, tu, teraz w prawo. I teraz od razu wam mówię, jak spadniecie, to od razu klikacie odrodzenie, bo możecie dostać bana za to, bo wiecie, no przecież tak nie można. Ale dawajcie, idziemy, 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 idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Idziecie, musicie tu skakać, bo jak chwilkę nie będziecie skakać, to możecie spadnąć, a jak spadniecie, to mówiłem. Musicie się odrodzić. Idziecie, idziecie, idziecie sobie. Skaczecie cały czas. I teraz, jak jesteście tu, to widzicie, widzi, i teraz nie musicie skakać. Widzicie to? Widzicie tego wielkiego gnoma? To właśnie tam się zamierzamy, ale poczekajcie. Dobra, ja to zamierzam fajnie wytłumaczyć. Jak jest ta skała, widzicie? Jak jest ta skała, tutaj to nie, to nic. To idziecie tu. Idziecie sobie to, przez tą skałę. Idziecie sobie, Jezu, musicie skakać trochę. Musicie i bum. I spadacie tu. I jak tu spadniecie, to zobaczcie, możecie sobie włączyć muzyczkę. O, jesteście tu, otwieracie sobie skrzynki. Ta da, tam ma, dość mało one dają, ale posłuchajcie. Ta i ta da wam po dwieście pięćdziesiąt tysięcy monet. A ta po środku da wam taki kapelusz, już wam pokazuję. Ten kapelusz, pokazuję wam. Już e, przenieś się do bazy. Pokazuję wam ten kapelusz i on jest do wszystkich zombiaków. E, tu na przykład gosę weźmiemy i taki kapelusz się dostaje i on się kręci i tak dalej. Taki się dostanie kapelusz, tak by the way, to, to w ogóle tam się, do, to tam dopiero się dostaniecie, tak legit tam się dostaniecie, bez tego buga. O Jezu. Tam się dostaniecie legit dopiero jak ukończycie chyba te wyzwania gnoma. Ja ukończyłem wszystkie, zobaczyć. U, y, ukończyłem wszystkie, więc y, na razie nie mam prawie nic do robienia. Jedynie co mogę właśnie otwierać te skrzyneczki, y, zaraz będzie opening. Albo nie, y, o openingach, y, albo będzie opening. Y, tu widzicie wszystko zrobione. No to, to normalnie się tu sześć ma zrobione wszystko. Jedynie co mogę, to tutaj wskoczyć w nieskończoność, ale to dopiero za pięć gwiazdek, a ja mam zero, niestety. Nie, nie wiem jak, ale ukończyłem też u roślin, więc spo, spoko bug, Sorry, jak będzie zła jakość, ale mówię po prostu um, jeszcze ten światłowód nam nie zrobili, a to jest nieważne. Po prostu fajny bug. A, a i openingu nie będzie, dlatego, bo to jest y, ten. Zaraz jadę y, na obiad do dziadków, później y, ten, później y, dopiero będę mógł y, grać, ale później właśnie jest taki problem. Później nie będzie nam działał internet przez dużo, dużo, długo, bardzo długo. Dlatego, bo coś tam się stało i się nie zapłaciło i gówno tralala. Trochę frajdy mieć z pieniędzmi pie-, o pięćset osiemdziesiąt tysięcy, to polecam ten bug zrobić legit, ale no to nie legit, co ja gadam. Po prostu jak upadniecie, to wam mówię. O, odrodźcie się, bo to na serio nie są żarty z tym banem, bo już na taty koncie próbowałem to i, mia-, i miałem gdzieś tam. To zobaczcie, na przykład taki jeden pak to siedem, siedemdziesiąt pięć tysięcy to około dziesięciu, nie wiem. Nie chce mi się teraz li-, liczyć, będę przynudzał, więc dzięki za oglądanie i myślę, że wam się spodobało taki fajny bug. Um, no, mam, mam, masz, o, a na przykład Wojtek teraz napisał, że ma trzy miliony, um, no, y, monet. Ja to mam, no to fajnie, że masz trzy miliony. Wiem, skinów mam mało, ale to jest nieważne. O kurde, czekaj. A mogę go zlevelować, bardzo chętnie. Chyba stosuję na specjalistę. dwadzieścia. O, i teraz na przykład dostałem dwadzieścia tysięcy monet. No i fajnie. Szkoda, że nie siedemdziesiąt pięć tysięcy. Ale to jest nieważne. Dzie-, dzięki za um, oglądanie i yy, eluwinka. Myślę, że